Dzień dobry, przed Wami rozkład dla osób spod znaku raka na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Osoby spod znaku raka, lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Duże są te karty. Nawet mi jako facetowi jest ciężko je tasować. Oho, Rydwan. W lipcu może być jakiś wyjazd, może się dziać e, bardzo dynamicznie, nie? W sensie, że szybko. No to zobaczymy dalej, bo to zawsze jest jakaś dodatkowa wskazówka. Albo może wskazówka, że żebyś ty działał szybko. No tak, no bo jest rycerz monet i siódemka kielichów. To by wyglądało w ten sposób, jakbyś ty, mm, żeby podjąć decyzję, to się bardzo zastanawiasz, analizujesz i tak dalej. A Rydwan tobie wskazuje, dobra, zrób jak należy, ale szybko, nie? Dobrze, starczy. Giermek mieczy, trójka mieczy. Aha, łohoho. Giermek mieczy jest to karta osoby, która obserwuje. Trójka mieczy jest to karta mówiąca o jakimś zranieniu. E, bardzo możliwe, że e, ktoś zrobi tobie przykrość, już nie mówię, że krzywdę, przykrość, i ty będziesz za tym kimś po prostu tego kogoś obserwować. Ósemka buław, no właśnie, to jest karta mówiąc, patrzcie, jeszcze karta śmierci pod tym. Czyli na przykład kończy się dana relacja i wy zaczynacie w tego kogoś bębnić, atakować, nie? Ale ten ktoś kompletnie jakby ignoruje was, więc wy zaczynacie tego kogoś obserwować, szpislować. Ale jest trójka mieczy mówiąca o i księżyc, czyli właśnie kwestia jest taka, że może ciebie ten ktoś zablokować, może nie chcieć z tobą gadać. Może być tak, że nawet cię wywali z roboty i nie będzie chciał wydać zaświadczenia dlaczego, no nie? I, i to będzie strasznie orało ciebie, jeśli chodzi o emocje. Ja wiem, zlituj się, lato jest. A ty co? Co ty mi tu wykładasz, nie? Płytki, kurna, w markecie. No niestety, nie każdy miesiąc musi być cacy. Wygląda na to, że po prostu coś się kończy w waszym życiu latem. Wam bardzo zależy, żeby tak nie było. Bardzo aktywni jesteście w tym. No to Rydwan pewnie dlatego, nie?
E, I giermek mieczy, no wygląda na to, że albo pójdą jakieś ploty, albo po prostu wy będziecie kogoś obserwować do przesady. No bo tak jest na ogół. Jeżeli ktoś tam zrobi pod górkę, to my bierzemy tego kogoś na tapetę i na przykład czekamy na okazję, żeby się zemścić. Czekamy na okazję, żeby temu komuś przygadać, no nie? Tylko problem będzie polegał na tym, że jest tutaj karta drzewo życia. Ta karta mówi o blokadzie. Stop. Dalej nie ma. I e, karta sądu. No właśnie, na przykład możesz liczyć na to, że odnowisz te relacje, że na nowo cię przyjmie do roboty, że twój partner jednak będzie chciał z tobą gadać, że ten związek się nie rozleci. Wiesz, może być dokładnie na odwrót, czyli że e, to ktoś wobec ciebie na przykład będzie takie oczekiwania mieć, a ty tego kogoś przyblokowujesz, bo się zachował nieładnie i ostatecznie wykasowujesz numer, blokujesz dostęp, zwalniasz z pracy, nie chcesz w ogóle z tym kimś dyskutować, no i tyle, nie? Dobrze, a co będzie wyzwaniem dla osób spod znaku raka? E, Królowa Kielichów. No właśnie, bo raki są bardzo emocjonalne. Raki są bardzo emocjonalne, a to z kolei powoduje, że mm, bardzo łatwo jest was zranić, ale też i z drugiej strony bardzo łatwo jest was podejść. Jeżeli coś zostanie zrobione e, fałszywego, to nie dość, że łatwo was zranić, to jeszcze na dodatek bardzo łatwo was potem omotać, nie? I to możliwe, że będzie dla was po prostu wyzwaniem. E, co pomoże lub przeszkodzi? Dwójka kielichów. No, e, nie wiem, czy to ma przeszkodzić, czy pomóc. Dwójka kielichów jest to karta wzajemności, uczuć. Mm. No bo na przykład, jeżeli ktoś tobie zrobił przykrość, no to e, może tutaj chodzi o to, że co tobie pomoże, uświadomienie sobie, że ten ktoś i tak ciebie kocha. Żeby nie cisnąć tego kogoś, no każdy może mieć gorszy dzień, nie? Każdy może odmówić na przykład, teraz nie mogę, teraz nie dam rady. Słuchaj, daj mi spokój, zajmij się sobą, a ty od razu foch, Megatron i o, i się zaczyna jazda po bandzie. E, podstawą miesiąca będzie dwójka mieczy. Nie podejmuj decyzji, nie orientując się w sytuacji. Może, jak to ustawić, że... O, tak chyba najlepiej będzie.
E, nie podejmuj decyzji, póki sam, sama nie zdobędziesz pełnej wiedzy. Dwójka mieczy ogólnie pokazuje osobę, która ma opaskę na oczach. Jeżeli ma opaskę na oczach, to się nie orientuje za bardzo. I wręczono tej osobie dwa miecze. No i wybieraj sobie, kochaniutka, wybieraj, no nie? Ona nie wybierze, a jak wybierze, to w ciemno. No, tak na spontanie zupełnie. Więc ja bym powiedział, że raczej podstawą jest niepodejmowanie decyzji pochopnie. Bo może tak być, że ty się obrazisz, że na przykład on nie chce jechać z tobą na wakacje, e, od razu zaczynasz tego kogoś szpiclować, od razu pięćdziesiąt es em esów, bo ty mnie zdradzasz, ty mnie nie kochasz, jakbyś mnie kochał, kochała, to byś chciał, chciała ze mną jechać i się zaczynają cyrki, nie? Od razu podejrzenia o zdradę, od razu podejrzenia o złodziejstwo na przykład, że w firmie ktoś kradnie i tak dalej, bo co? Bo yy, na przykład odmówił udzielenia jakiejś odpowiedzi, nie? To już złodziej, to już oszust, to no strasznie wam to pójdzie po ambicji. Co odejdzie do przeszłości? E, rycerz mieczy. No może być tak, że naprawdę ktoś chlapnie. Bo rycerz mieczy to jest właśnie człowiek, który zadziałał impulsywnie. I e, okej, no może być tak, że on ma jakieś wojsko do pokonania i je atakuje. Ale robi to w taki sposób, że nawet po drodze może wyciąć połowę swoich. I to odchodzi do przeszłości. Jakoś tak poczułem, że to nie chodzi o was, tylko ktoś będzie żałował, że w ogóle e, coś powiedział, coś chlapnął. E, w stylu trzeba było siedzieć cicho, bo teraz rak dostaje kompletnej, kom, kompletnego fizja na tym tle, nie? No dobrze, a co w myślach, w planach? Tak, ósemka kielichów. Wywalenie z pracy, zerwanie związku, odejście całkowite, może nawet wyprowadzka, e, zerwanie relacji jakiejś przyjacielskiej, fochy kompletne, zostawienie czegoś zupełnie. Co w połowie miesiąca w takim razie? E, rycerz buław, podjęcie jakichś działań. Może wejście w romans, byle nie na złość komuś, bo to, to nic dobrego nie wróży wtedy. Rycerz buław, może być podjęcie jakichś działań, ale może być też tak, że to jest romans, to jest znajomość niezobowiązująca, no i tyle. Raczki jako osoby w tym miesiącu, coś czuję, że tu nie będzie nic dobrego.
E, szóstka monet. Karta wzajemności, czyli na przykład raczek chce gdzieś wyjechać, prosi partnerkę, partnera, ten stwierdza, że nie ma czasu. Co robi rak? Obraża się. E, może być w pracy właśnie w ten sposób, że na przykład chcesz porozmawiać z szefem, szef no nie odzywa się, zniknął kontakt, olewa was, to ty stwierdzasz, dobra, to znaczy, że albo mnie wywala z roboty, albo się na mnie obraził. E, no, tego typu historia. Od razu będziesz sobie dorabiać, nie wiadomo co. Dlatego tu jest powiedziane, pamiętaj, nie podejmuj decyzji pochopnie w tym miesiącu. Bo ty masz wobec kogoś duże oczekiwania, ale tu wyjdzie właśnie ta karta te, tego drzewa życia, tej blokady. Może na przykład nie dojść wiadomość, może ktoś nie mieć możliwości odpowiedzieć, może ktoś nie móc przyjechać w ogóle, zniknie, wyparuje kompletnie, a wy od razu będziecie sobie wielkie podejrzenia rościć i robić. Otoczenie wobec raków, no, dziewiątka mieczy, to jest karta nerwów, ale wy tutaj nabroicie. Jeżeli jest dziewiątka mieczy, to jest karta mówiąca o tym, że ktoś z jakiegoś powodu nie może spać, przeżywa, zastanawia się, co jest grane. Eee, no, pieprznie was na grubo, tylko pytanie teraz, czy ktoś z otoczenia ma taką nerwicę z powodu was, czy coś się wydarza w życiu tego kogoś i ten ktoś nie chce z wami teraz gadać. Czasami tak jest, wiecie, że, no, że ktoś ma jakąś trudną sytuację, czuje się zdenerwowana, zdenerwowane, a wy jeszcze wyjeżdżacie z jakimiś pomysłami i ten ktoś mówi, no masz, znalazła się kolejna, nie? A wy od razu obrażenie, że no nie, no to, to już jest przesada, trzeba było raka ładnie ugościć, no nie? Dobrze, nadzieje, obawy racze, szóstka mieczy, no właśnie, czyli e, może być tak, że ty masz nadzieję na zdalny kontakt, es em esy, telefony, wiadomości, czyli może być tak, że mam nadzieję, że odpisze, mam nadzieję, że zadzwoni, mam nadzieję, że przyjedzie, bo szóstka mieczy to też podróż, no nie? Co jeszcze może być? Szóstka mieczy to jest wyjście z problemów jakichś. Może ty chcesz komuś na siłę pomóc. Ktoś ma trudną sytuację, ty się temu komuś za przeproszeniem w życie wpieprzasz i ten ktoś robi kompletną blokadę, stwierdzając: Jezu, człowieku, daj mi spokój. Daj mi spokój. Ty nie, ty swoje. Przecież zrobię to za ciebie, nie denerwuj się.
Nie zrobisz, zostaw mnie, ja sobie poradzę. Co na koniec miesiąca? Dwójka monet. No, jakoś tam się dogadacie, bo dwójka monet to jest karta kompromisu. To jest karta mówiąca o tym, że jedna strona trochę się ugnie, druga strona trochę się ugnie i jakoś to będzie. Okej, dopytajmy w takim razie, czemu królowa kielichów wyzwaniem dla raków? Mam wrażenie, że tu chodzi po prostu o emocjonalność. Wy, jak zauważycie, że ktoś z otoczenia, aha, dokładnie, dziesiątka mieczy i rycerz mieczy. Ktoś nie odpowiada, yy, ktoś nie chce wam na przykład pomóc, ktoś nie podziela waszej opinii i już jazda po całości, nie? Dwójka kielichów, która ma wam pomóc lub przeszkodzić. Dlaczego? Ja myślę, że to jest karta mówiąca o pomocy. Wiesz dlaczego? Dlatego, że nie wątp w to, że ktoś ma dobre intencje względem ciebie. Po prostu ma trudną sytuację, denerwuje się czymś, a ty się angażujesz, na siłę stwierdzasz, że jak ty taka nerwowa, jak ty taki nerwowy, to musisz mi wyjaśnić, co się dzieje, powiedz mi wreszcie, ja też się denerwuję. Tylko że problem polega na tym, że ten ktoś nie chce po raz kolejny przerabiać tego samego, co w nim siedzi, no nie? No nie ten czas widocznie. E, dwójka kielichów, tak, trójka buław. Karta mówiąca, wiesz co tobie pomoże? Uwierz, że w przyszłości ten ktoś naprawdę, on nie chce odejść od ciebie. On nie chce rozwalenia tej relacji, on wobec ciebie ma bardzo, bardzo fajne intencje, tylko daj temu komuś trochę czasu, bo ty będziesz cisnąć tego kogoś na siłę, że e, albo ten ktoś ma się wytłumaczyć, albo czemu nie jedziesz ze mną, co znowu żeś wymyśliła, wymyślił, pewnie jakąś bzdurę, zdradzasz mnie i w ogóle będą takie pomysły. Dwójka mieczy podstawą miesiąca. Dlaczego? No, czwórka kielichów. Już sobie będziesz wyobrażać nie wiadomo co. Że cię wywali z roboty, że ma kogoś na boku, że coś kombinuje, że już nie jest tobą zainteresowana, zainteresowany, że nie ma między wami uczuć. No i dlatego to jest powiedziane, podstawą jest nie podejmuj decyzji pochopnie, bo ty będziesz na podstawie własnych pozorów, pozorów zaznaczam, Sobie wmawiać pewne rzeczy, a to z kolei spowoduje naprawdę gruby kryzys. Czemu jest rycerz mieczy odchodzący do przeszłości? Czyli może być tak, że ktoś naprawdę chlapnie coś, typu jejku, zostaw ty mnie, naprawdę zostaw. Ale ty nie zrozumiesz jednego, że ten ktoś nie chce, żebyś jego czy jej zostawiła tak całkiem na amen, jak to się mówi, tylko w tym momencie jestem zdenerwowana, zdenerwowany, zostaw mnie proszę, ja chcę samemu pomyśleć. Czemu jest rycerz mieczy? Odchodzą, tak, piątka kielichów, odchodzący do przeszłości. Eee, może to was dotyczyć ten rycerz mieczy. Czyli może być tak, że naprawdę coś chlapniecie, coś odwalicie, jakiś numer, a potem będzie jakby latanie za tym kimś i albo próba przepraszania, próba nawiązania kontaktu, próba przekonania, żeby razem coś tam zrobić. Daj temu człowiekowi spokój. Daj mu odetchnąć czy jej. Nie zwalniaj też od razu z roboty, albo ciebie też nie wywali z roboty od razu. Weź po prostu zluzuj. Czemu jest ósemka kielichów w myślach, w planach u ciebie? No bo jest karta gwiazdy. Karta gwiazdy jest kartą spełnionych życzeń. Czy to nie będzie czasem w ten sposób, że wy macie jakieś oczekiwania, macie jakieś tam życzenia względem kogoś, czegoś i od razu coś tu nie wychodzi, wy się zaczynacie jakby na tym kimś wyładowywać, ten ktoś was odcina od siebie, bo już ma dosyć, a wy od razu najgorsze, nie? Rycerz buław w połowie miesiąca, dlaczego? Rycerz buław, dlaczego w połowie miesiąca? No dlatego, że kochankowie, no właśnie. Yy, ostrzegam was przed jednym, żeby nie było takiej historii, że ty grozisz komuś, że se znajdziesz kochanka, kochankę za to, że akurat w tym momencie ten ktoś nie ma dla ciebie czasu albo coś tam. Nie rób jakichś akcji krzywych. Po prostu nie, bo w połowie miesiąca karta kochanków to nie tylko, że kochankowie. To jest karta relacji. Ogólnie, że ktoś dla kogoś ma coś zrobić, że ktoś komuś coś chce powiedzieć, że razem mają zamiar jakieś plany zrealizować. No ale tu jest rycerz buław, nie? Czemu jest szóstka monet, czyli to oczekiwanie na siłę pomocy, wzajemności, angażowania się.
Takie zagłaskanie kota się szykuje, naprawdę. Czemu jest szóstka monet, wy jako osoby? No, bo jest dwójka monet. Wy od razu będziecie oczekiwać pełnej współpracy, zaangażowania, kompromisu. Zauważcie, że wy tę te, kartę macie tu, na koniec miesiąca. Czyli może być tak, że ktoś ma na przykład w lipcu problemy w pracy, nie? No i mówi, że słuchaj rak, ja nie dam rady teraz na tę wycieczkę pojechać. A wy dostajecie szału i wyzywacie tego kogoś. Tak, tak, ale z inną to byś pojechał od razu pewnie, nie? No i potem się zaczyna, bo nie dość, że ten ktoś ma problemy w robocie, no problemy, czy dużo pracy, czy na przykład nie ma go kto zastąpić, czy jej, no bo wiadomo, że w wakacje jest trudniej. No i właśnie tu jest tego typu historia, że jeszcze wy dołożycie komuś nerwów i problemów i, i foszenia się i nie wiadomo czego jeszcze, że ten ktoś naprawdę może zablokować was na pewien czas. Typu e, zerwie kontakt, przestanie z tobą gadać i, i nawet może się trochę wyprowadzić, żeby nabrać równowagi, bo ten rak to już całkiem ocipiał. Czemu jest dziewiątka mieczy w otoczeniu wobec raków? Umiarkowanie. No właśnie. Umiarkowanie, czyli karta mówiąca o tym, że wszystko jest poukładane. Wszystko jest poukładane, ani gorzej, ani lepiej, po prostu jest ok. No ale nie jest, bo jest dziewiątka mieczy, niespanie po nocach, przeżywanie, zastanawianie się nad rozwiązaniami. Mało będzie miał ten ktoś na głowie, to wy jeszcze zaczniecie mu jeździć czy jej. Czemu jest szóstka mieczy? Szóstka mieczy w nadziejach, obawach. Bo jest królowa mieczy. No, to jest karta kobiety, która potrafi językiem chlapnąć. To jest karta kobiety, która jest bardzo wredna, bardzo krytyczna, może chcieć separacji, rozwodu. Już nie mówię, że wdowa, bo wy chyba od razu nie będziecie tam kogoś mordować, nie? Dwójka monet na koniec miesiąca. Dwójka monet na koniec miesiąca, bo... Bo jest diabeł. No. Szaleństwa miną. Wścieklizna minie, <laughs> tak powiem. To jest dziwne, bo raki zasadniczo chyba nie są aż takie. To bardziej jest energia buławowa. Takie działanie e, na już, na zaraz, tak bez zastanowienia, mam potrzebę, to lecę. No nie, u raków to są zawsze uczucia, rozpatrywanie, empatia, e, i takie, takie bycie miłą, miłym, no nie? Ale wy przegniecie naprawdę pałę w tym miesiącu. Na szczęście na koniec miesiąca to wszystko jakoś tam się w miarę poukłada.
Ale przez ten miesiąc, jak widać, jest ten diabeł. Wy będziecie szaleć. Tu, co wy będziecie, to ja powiem inaczej, nie róbcie tak. Jeżeli nie będziecie tak robić, to zdaj sobie sprawę, że ten ktoś ciebie kocha, temu komuś możesz ufać, ten ktoś jak najbardziej chce być dalej dla ciebie partnerką, partnerem, chce u ciebie pracować albo ufa tobie jako pracownikowi, ale po prostu ma cięższy czas. I daj temu człowiekowi mm, samemu się, że tak powiem, z pewnymi rzeczami uporać, nie? No i tyle. Nie bądźcie diabełkami, niech wam rogi w tym miesiącu nie rosną. <laughs> Dziękuję.